Za godzinę będzie taksówka. Zobaczymy, jak to nam się uda przejechać. Ja mam nadzieję, że my wszystko, my zrobiliśmy wszystko, co od nas zależało. Zobaczymy, jak to nam uda się. Będę tą sytuację wam pokazywał.
А легковые не пускали. Но тогда было все намного строже, чем сейчас. Тогда это было, не знаю, или начало июля, или май, не помню. У меня там тогда даже знакомый на Черное море не поехал, потому что его не это.
А он хотел через Белоруссию, типа, поехать?
Нет, да нет.
Куда на Черное море? А.
Вообще на Черное море отдыхать людей наших не пускали.
Угу.
А потом, вот это был июнь месяц, а в июле, короче, дали добро. Вот у меня знакомый сейчас в Крыму отдыхает, вот вчера или позавчера он только туда приехал, на машине поехал.
Угу. А, на машине.
Да, а это, и через мост этот все пускают, короче, то есть.
Угу. Ну да, надо же экономику поднимать как-то.
Ага. Сейчас мы справочки все покажем. А раньше они не стояли тут. Сейчас, подожди. Страховку хотя бы, наверное.
А вы сказали,
Да, вот эти все пакет документов, все, что они нам сказали, мы все сделали. Все эти документы, это отец, вот справка. Моей матери операцию надо делать на глаза и уход нужен. Вот. И все документы, которые нам сказали, мы сделали.
А еще такой вопрос, вот я на завтра ехать, меня туда пускают, да?
А, да, да.
Udało się nam przejechać przez białoruską granicę. Yy, oczywiście na początku było kilka kłopotów związanych z przejściem. Po pierwsze, yy, jak dowiedzieli się, że jesteśmy Rosjanami, to nas nie chcieli wypuścić. Tylko osób z, z Białorusi wpuszczają. Nam mówili, że nie. A jednak potem po pokazaniu dokumentów, to z tego powodu już dali pozwolenia, żeby wjechaliśmy. W tym miejscu musimy usiąść na pociąg, który dojedzie do Gomela. Potem y, od Gomela powinni iść jakieś taksówki lub autobusy do granicy ukraińskiej. A później yy, yy, tam już dalej dotrzemy, możemy dotrzeć spokojnie do Kijowa. Jesteśmy w miejscu pod nazwą Homel. Można dojechać do granicy ukraińskiej, jest blisko położone miasto. I co jeszcze? Będziemy próbować znaleźć jakiś transport. Dla mnie język białoruski to jako rosyjski uczeń, który strasznie źle pisze po rosyjsku i ma kupa błędów w słowach. Tunel, puć. <laughs> Nie, nie po rosyjsku to by było puć, przez T, a tu puć. Co zrobiliśmy? No, autobusy nie chodzą często, czyli mm, e, tak jak nam powiedzieli w kasie, tylko autobusy chodzą i to tak trzy razy w tygodniu o północy. O północy wyjeżdżają, wyjeżdża jeden autobus, o północy, o szóstej rano będzie w Kijowie. E, czyli w związku z pandemią nie aż tak bardzo dużo jest e, e, opcji, żeby przyjechać do, żeby w ogóle dotrzeć do Ukrainy w tej sytuacji. My so, sobie wynajmujemy takie mieszkanie na dobę i będziemy czekać na autobus.
O północy. Niestety innej, innego wyjścia nie mamy, bo do granicy można dojechać na przykład taksówką, ale przez tą granicę nie da się przejść po prostu tak na pieszo. Musisz mieć jakiś sam, albo, samochod, albo samochodem lub autobusem e, musisz przejść tą granicę.
Рули, рули.
Накрыли голубь. Голубю накрыли кушать. Че же клиента сгонять?
Votre toast, je peux vous le rendre, Seigneur, Seigneur, car avec les soldats, oui, les toreros peuvent s'entendre. Pour plaisir, pour plaisir, ils ont les combats. Le cirque est plein ce jour de fête, le cirque est plein du haut en bas. Le spectateur est dans la tête, le spectateur c'est un pélo à grand fracas. Apostrophe, tu sais tapage, pour c'est jusqu'à la fureur, car c'est la fête du courage, c'est la fête des gens de guerre. Allons, en garde, allons, allons, ah, toréador, en garde, toréador, toréador. Et songe bien, oui, songe combattant, que nul noir.
Czekamy na autobus. Pół do pierwszej. Czekamy. Eee, No co, dotarliśmy do Kijowa, a w końcu reszt. E, była ciężka podróż nocna. E, dużo rzeczy się wydarzyło za ten okres. No i... No i mamy Roshen. Fabrykę. No dobra, dotarliśmy nareszcie do punktu przeznaczenia. Jedynym minusem, <laughs> jakby nie minusem, chciałem opowiedzieć trochę o tym, co się wydarzyło właśnie na tej granicy. Nie chciało mi się nagrywać to, ponieważ byłem bardzo senny i chciałem spać. To był gdzieś około trzeciej godziny nocy, coś takiego. No dobra, dotarliśmy do tej granicy. Musisz mieć przy granicy kilka dokumentów. Po pierwsze zaproszenia, po drugie paszport, po trzecie apli- zainstalowaną teraz, zainstalowaną teraz aplikację, przez którą oni będą śledzić, czy ty zachowujesz czternastodniowej, czternastodniową kwarantannę, obserwa- obserwację. No i chyba tyle. To trzy dokumenty, trzy rzeczy najważniejsze. O, czwartą rzecz zapomniałem, SIM kartę, czyli SIM karta ukraińska powinna być. Możecie mnie zapytać, skąd wziąć SIM kartę, jeżeli ty na przykład nigdy nie miałeś SIM karty ukraińskiej lub w ogóle po prostu ją nie masz, zgubiłeś, nie wiem. Chcesz nową kupić potem, jak przejedziesz, ale ty musisz mieć ją przed tym, jak wjeżdżasz. O to właśnie chodzi. Żeby na nią zainstalować, jakby zainstalować tą aplikację, a potem jak zainstalujesz tą aplikację, musisz za pomocą tego numera, on, za pomocą tego ukraińskiego numera będą śledzić cię. In, inny numer nie gra. Tylko ukraiński powinien być. I właśnie możecie zapytać, skąd wziąć? No, ja jak czytałem tą instrukcję na oficjalnej stronie, która właśnie wprowadza organizację tych wszystkich aplikacji, instrukcji, wy, wypuszcza dotyczące tego, jak muszę postępować, jak wjeżdżać, kiedy wjeżdżam na Ukrainę. Tam było napisane tylko dotyczące ukraińskiego numeru, jak ma, posiadasz go. A jeżeli nie posiadasz, było napisane, że jeżeli nie posiadasz, musisz podać paszport, e, dokumenty odpowiednie i potem jak dostaniesz, tak ja zrozumiałem, numer na Ukrainie, to musisz wysłać im powi- tam powiadomienie, że jesteś. I takich osób było, nie tylko my byliśmy tak, bo u nas w tru- z trzech osób, u dwie osoby było ukraiński numer, a u jednej osoby nie było, no ponieważ skąd my weźmiemy w Rosji czy w Białorusi ukraiński numer SIM karty. Przejechaliśmy i co słyszymy? Celnik przychodzi do nas i mówi: Okej, wy macie numer, a, a, a do trzeciej osoby, a wy gdzie, a pani gdzie ma? Mówi, myśleliśmy, że tutaj sprzedają przy granicy, no ponieważ, no a gdzie jeszcze dostać? No to jest logicznie w sumie, tak? Jakby oni sprzedawali przy granicy, po pierwsze pomagają osób, osobom przechodzić normalnie granicę, a po drugie zarabiają na tym, mogą w trzy cztery razy więcej nakręcić tą cenę, no ponieważ nie ma gdzie pójść kupić oprócz tego miejsca, gdzie my przechodzimy granicę. Okazało się, że nikt nic nie sprzedaje i po prostu musisz mieć numer. Nikogo to nie obchodzi. Gdzie i jak ty musisz je dostać. <laughs> Nie my byliśmy sami w takiej sytuacji. Było ponad dziesięć osób w autobusie siedziało, też z takimi minami, typu co? Serio? Jak? A ja mówię, okej, ale jak musie, musieliśmy dostać tę tą SIM kartę na przykład. Na przykład jestem w Białorusi czy w Rosji, jak muszę dostać? Patrzy na mnie tak strasznie. No pocztą. Ja mówię, w sensie pocztą. No pocztą niech wyślą do was pocztą tą SIM kartę i wy będziecie mieć. Ja mówię, czy, wy, czy ktoś z was kiedyś zamawiał pocztą SIM kartę z innego kraju, żeby tak o tako zamówić, zadzwonić do Play, proszę mi wysłać SIM kartę. Nie pamię- nie sądzę, że każdy z was ktoś coś takiego robił. No i zaczęła się taka dyskusja nie, niemiła, na co w końcu celnik powiedział, albo przejeżdżacie, albo nie. Zależy, czy macie, czy nie. Jeżeli nie macie, to nie puszczę was. Jeżeli macie, to spoko. Ech, w końcu doszło do rozwiązania, ponieważ yy, <laughs> kierowca, który prowadzi autobus, bo to jest firma tam turystyczna, nie pamiętam jak ona się nazywa, nie pamiętam nazwę, i tam kierowca tak dostaje paczkę tych SIM kart i mówi, że a ja akurat mam, <laughs> mogę sprzedać. No koleś zorientował się, bo nie pierwszy raz przechodzi tą granicę, no i sprzedał nam tę SIM kartę. Dodatkowo sobie zarobił ponad sto procent chyba, bo ona tak nie kosztuje tyle, o, ile on powiedział nam. Okej, mamy to z głowy. Dalej, odnośnie tej aplikacji. Średnia tej aplikacji jest zero, <laughs> nie zero, chciałbym mieć, żeby było zero, ale jeden przecinek sześć gwiazdek. I kiedy przeczytałem opinię na Play Markecie lub w tym Apple Store, to zrozumiałem, że będziemy mieć dużo problemów z tą aplikacją na pewno. Jakie tylko opinie nie czytałem. No już zaczęli się problemy przy granicy, ponieważ ta aplikacja przestała działać u niektórych osób. Po prostu internet działa, SIM karta jest, wpisuję ten numer, żeby zalogować się i nic. Pisze, że błąd wystąpił, błąd, proszę spróbować później. I to było u pięciu osób.
Na co powiedział nam ten straż yy, graniczny, że na nas to nie obchodzi, albo działa, albo nie działa. Okej, czyli to nie jest nasza wina, a nasza komórka sprawnie działa i nic. No ale jakoś tam dogadali, nie wiem, ja próbowałem rozwiązać ten problem tym osobom, które mieli tam z komórkami nie potrafią. I to było... I wyobraźcie sobie, że my jak przyjechaliśmy, ja nacisnąłem tą aplikację, że jestem na miejscu, już mogę zaczynać ten okres obserwacji, żeby oni potem do nich dotarła wiadomość. I ja naciskam tak i u mnie musi się wyświetlić czternaście dni pozostało. U jednej osoby wyświetliło się czternaście dni, u nas dwóch osób wyświetliło się jeden dzień pozostał. I tyle. Dzwonimy, dzwonimy, nikt nie odpowiada. Menedżerowie nie odpowiadają. Nikt nie odpowiada, nikt nic nie wie, a my jeden dzień pozostał. <clears throat> Po prostu organizacja do dupy, przepraszam za wyraz. W końcu wyszło tak, że my, do nas nikt nie przyjeżdżał, nikt nie przychodził, nikt nas nie sprawdzał. Tak naprawdę mi się wydaje, że ta aplikacja po pierwsze to nie działa w ogóle, a po drugie to robią wygląd, że coś kontrolują, a tak w rzeczywistości nie jest. To była moja podróż, która chyba składała się z dwunastu dni. <laughs> Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, piszcie w komentarzach, czy wam się spodobało te trzy odcinki. Na razie, paka.